Oj, dobra, teraz albo nigdy, trudno.
Tak. Flash.
Ja nigdy nie odpuszczam. Gdy byłam mała, opiekunka nie dała mi deseru, który mi obiecała.
I co jej zrobiłaś?
Nic. Jeszcze. Wiem, gdzie mieszkasz, Jennifer Masterson! Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Taką fajną bobkę.
Przepraszam, Piggy, nie chciałam wam przerywać, ale nie mogłam się powstrzymać. Musiałam panią poznać, pani Chenoweth.
O, jakie to urocze. Dziękuję. Jak masz na imię?
No przecież... Co to za maniery? Jestem Denise. Pracuję w dziale marketingu stacji, ale licencjat robiłam na Akademii Teatralnej, no ale magistra już z ekonomii, no wie pani.
Denis. A tak.
<laughs> Musiałam dorosnąć. Ale Kristin Chenoweth to ja nie jestem. <laughs> Sekunda, czy ja się przedstawiłam? Mam na imię Denise i tak, mówiłam to już.
Tak, kobieto, tak.
Pamiętam, powiedziałam, jestem Denise. <laughs> No świetnie, trzeci raz to powiedziałam.
No, trzeci raz.
<laughs> Niemożliwe.
To się ustawiłaś.
W każdym razie to dla mnie wielki zaszczyt i teraz to ja już sobie pójdę, bo dalej gadam straszne głupoty.
A ja dalej słucham.
Jest pani taka przemiła.
Tak, to prawda. Dzięki, Christine. Chodźmy, chodźmy, skarbeczku. Już powiedziałaś wszystko, co chciałaś powiedzieć i nawet to, czego nie chciałaś.
To była najpiękniejsza chwila w moim życiu. Następnym razem masz mnie powstrzymać, błagam.
Hej, gdzie Ralphie?
Kochana, ten parszywy leń rzucił wszystko i odszedł bez słowa wyjaśnienia.
Bardzo dziwne, może jest chory.
Ta klientka, ta wariatka od makijażu idzie za mną. Tylko Ralphie potrafi zamknąć jej tę głupią gębę!
O, nareszcie!
A, idzie tu! Powiedzcie, że mnie tu nie ma, że umarłam. A, znalazła mnie.
Słuchaj, macie też szminkę w kolorze fuksji?
Oczywiście, kochana, już sprawdzam.
Na rany, pomóżcie mi!
Dalej, wstawaj!
O, język tego kocha!
Co?
O, język kocha! To tu rozpoczyna się największe wyzwanie. Czekamy na ciebie.